No dobra, to co dzisiaj robimy?
Babek od ziemniaczami.
Babkę ziemniaczaną pewnie. I co nam będzie potrzebne do babki ziemniaczanej?
Ziemniaki!
Tak, a ile tych ziemniaków? 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
8.
8.
Okej, to potrzebujemy 8 ziemniaków. Co to jest?
Pieprz.
Pieprz. A to?
Cukier.
Nie, to jest sól.
Sól.
A to? Co to jest?
Nie wiem.
To jest smalec ze skwareczkami.
Smalec. Ze skrawkami, ale kwareczki do pyzy są.
Tak, skwareczki są do pyzy. To jest naczynie do zapiekania. A to będzie nasza miska do mieszania. I jeszcze potrzebujemy robota, żeby zetrzeć ziemniaki, bo oczywiście ręcznie nam się nie chce. Dobra, najpierw zaczniemy od
Ziemniaki?
ziemniaki. Będziesz wrzucać?
No.
Uwaga. Mamy podłączoną maszynę, włączamy. Dobra, ziemniaczki mamy gotowe.
No. Teraz dodamy sól.
Teraz potrzebujemy jeszcze naszą miseczkę.
Co wsypiemy?
Najpierw zaczniemy od tych ziemniaczków, które starłyśmy.
Który odginiliśmy sypienkę.
Poczekaj. Najpierw idą ziemniaczki.
I najpierw idą pieprzy.
Dobra, teraz może iść pieprz.
Ja też szczypcę.
Ty też, ale to ma być mała szczypta. Okej. I teraz wszystko mieszamy.
Ja też. Ja.
Proszę. A, jeszcze zapomniałam, że musimy do tego dodać mąkę. Widzisz? Mąki ma być... Hej, hej, wystarczy tego pieprzu, bo potem nie zjemy. Mąki ma być 3 łyżki. No to będzie na oko.
1, 2,
1, 2, 3.
tak, 3.
I mieszamy.
Teraz będziemy smarować naszą formę do zapiekania smalcem. Ma być grubo. Teraz będziemy nakładać.
Teraz to dobierzemy.
Tak, teraz będziemy to piec.
Jeszcze tutaj.
Dobrze. Ok. Teraz idzie do piekarnika.